Siemaneczko kochani, jak mnie widać? Pewnie dobrze, no to się bardzo cieszę. Dzisiaj pokażę Wam kilka fajnych rzeczy, jakie sobie e, zakupiłem, ponieważ chciałbym e, zrobić mój projekt Jawy Enduro z silnikiem od C Z-ki crossowej dwieście pięćdziesiąt, ale nie taki zwykły, tylko po prostu, żeby to był już taki silniczek troszeczkę spompowany, taki troszeczkę e, mocniejszy, czyli chcę sobie założyć na niego cylinder z Hondy i już Wam pokazuję, co tutaj sobie kupiłem. Więc tak, zakupiłem kilka rzeczy, tam jest ten cylinder z Hondy, no ale po kolei. Kupiłem sobie tutaj kilka nowych tłoczków do C Z-ki, trzysta osiemdziesiąt, pięćset czternaście. Kupiłem sobie akurat dwa, bo wiem, że te wymiary mogą mi się przydać. Ogólnie jakby ktoś potrzebował, to są te tłoki dostępne, osiem szlifów jest do wyboru, także jest naprawdę wypas. Tłoki są bez, bez pierścieni, pierścienie też są, ale pierścienie też są dostępne, ale pierścień kosztuje jeden pięćdziesiąt złotych, czyli dwa pierścienie to razem sto złotych, także no trochę drogo to wychodzi, żeby kupować na zapas, po prostu pierścienie kupię jak, jak będę potrzebować je, aczkolwiek to są bardzo dobre pierścienie chromowo-metalowe, nie te zwykłe takie żeliwne, także no warto. Kupiłem sobie jeszcze taką zębateczkę, też nową, zapasik, to jest zapasik, leżak magazynowy, tak to się mówi, piętnaście zębów, też do pięćset czternaście, trzynastki, też fajna sprawa. I kupiłem sobie jeszcze tutaj tarcze sprzęgłowe. Tarcze sprzęgłowe, kto wie, kto zna temat, ale temat pewnie znają tylko ci, którzy posiadają te motocykle. Są to tarcze do Jawy Enduro. Tarcze sprzęgłowe, widzicie, one są zrobione tutaj z takiego materiału dziwnego. To są oczywiście też tarcze oryginalne, też zapasy leżakowe, magazynowe. Ciężki temat w Polsce, ale udało się kupić. Także to sobie kupiłem jako części zapasowe, a to sobie kupiłem do projektu mojej Jawy Enduro. Spójrzcie, tutaj parę gadżetów takich dostałem niepotrzebnych, typu właśnie taką gąbeczkę na kierownicę, no może gdzieś to się tam założy. Tłumik, tłumik jest wybebeszony, czyli pusty. Gaźniczek, o, widać, gaźniczek Kien. Oznaczenie tutaj ma jakieś P W K wypukłe, także yy, wypukłe i nabite, czyli to może być oryginał, ponieważ te napisy są tutaj o, nabite. Widać, jest tutaj taki troszeczkę niekompletny, aczkolwiek Jest jeszcze tu parę jego elementów, tylko brakuje, e, tak na pierwszy rzut oka widzę, że brakuje, wiecie czego przy nim? O, tu spójrzcie. Zawór iglicowy komory pływakowej. Dobra. Teraz tak, kupiłem sobie jeszcze cylinderek z głowicą. No a głowica taka jest nie najgorsza, trzeba ją splanować i, i będzie gitara. Cylinderek, ach, cylinderek do Hondy C R dwieście pięćdziesiąt. Bardzo fajny. Wystarczy zrobić leciutki, leciutki szlif. Zaraz wam pokażę tuleję w środku. Widać tu coś, czy nie widać? O, nie ma żadnych rys, ale szlif malutki by się, by się przydał, żeby tam troszeczkę go po prostu z leciutka przehonować. Także sobie zrobimy leciuteńki szlif. Jest też do tego jeszcze tłoczek, tłoczek z pierścieniami. Tłoczek nominalny firmy tutaj jakieś tam. Zaraz wam powiem, do niego są jeszcze pierścienie. Co to tu jest za firma? Widzicie tutaj, tak. Tu rings, dwa pierścienie. Średnica tłoka tutaj jest sześćdziesiąt sześć trzydzieści sześć. E, dobra. Tłoczek Wossner. Tłoczek Wossnera. Jakby ktoś potrzebował, no to jest, mogę odstąpić za grosze, bo mi niepotrzebny, bo jest za mały po prostu. Albo mogę go sobie zostawić na zapas kiedyś, jak będę tulejować, ale na razie nie będę tulejować. No i co z tym cylindrem? On nie ma zaworu wydechowego. Wydechowego, zawór wydechowy sobie później ogarniemy. Skądś na początek się to złoży wszystko bez zaworu. Dobra, idziemy to przypasować do silnika, także czekajcie chwilkę. No i jesteśmy sobie tutaj. Wziąłem sobie ten cylinderek z Hondy C R dwieście pięćdziesiąt. Dół mamy z C Z-ki, pięćset trzynaście. I tak to sobie będę chciał zrobić. Teraz Wam wytłumaczę. To ma być silniczek do, do Jawy Enduro, do trubki. Poczekajcie. O, nie wiem, czy widać, ale właśnie do tej Jawy Enduro, którą sobie kupiłem dosyć niedawno, bez silnika, ale chcę ją sobie złożyć, tak jak już mówiłem, na silniku z C Z-ki. No i tak, jest sobie ten silniczek, wszystko tu fajnie będzie pasować, e, bardzo elegancko. Tutaj są dwa silniki, to więc Wam wytłumaczę schemat przeróbek, co trzeba po prostu przerobić, żeby to wszystko ze sobą spasować. E, Powiem Wam tutaj na tym. Trzeba troszeczkę tutaj wyfrezować ściankę, bo cylinder po prostu nie mieści się tutaj w to wybrane miejsce, dlatego trzeba sfrezować z lekka tą stronę, tą I wtedy tą. Wykręcić szpilki. Cylinder nam wejdzie ładnie, jak już będzie wyfrezowane. Wejdzie na swoje miejsce. Tych szpilek nie będzie. Te szpileczki trzeba będzie, te szpileczki, otwory po tych szpilkach trzeba będzie zlikwidować, czyli zaspawać. Cztery miejsca są do zaspawania. Wtedy będzie trzeba sobie, jak to już będzie wszystko założone, jedno na drugie, napunktować sobie otwory, które będą w innych punktach. Zobaczcie, będą troszeczkę przesunięte. Ten cylinder będzie dokładnie, no z malutkim przesunięciem, ale ja się starałem go tu nałożyć w miarę idealnie, tak jak on ma być, czyli spójrzcie, te szpileczki są troszeczkę inaczej, tak? Te przednie jeszcze by tu tak w miarę, w miarę były, no ale to trzeba po prostu przerobić, więc sobie tutaj wtedy napunktujemy, wywiercimy, nagwintujemy i będzie po prostu cylinder przykręcany na inne szpilki i będzie to ten cylinder założony z Hondy C R dwieście pięćdziesiąt na C Z, a silnik pójdzie na Jawę Enduro. Dorobimy sobie oczywiście chłodnicę, pompę sobie zrobimy elektryczną, zasilaną po prostu z cewki. Zrobimy sobie cewkę fajną, zapłonową, która będzie podłączona na stało pod pompę i ona będzie na stało zasilać tą pompę cały czas bez przerwy. Wstawimy sobie zawór. Zawór zrobimy może cierny, czyli tak jak w Hondzie był, a może niecierny. Wiadomo, tam są takie dwie podkładeczki, które po prostu pod wpływem obrotów przesuwają się szybciej i wtedy się ten zaworek podnosi. My to sobie może zrobimy zaworek, wstawimy i po prostu założymy malutki silniczek, jak jest w Hondzie C R sto dwadzieścia pięć. Taki, taki elektroniczny C R czy C R M. No nie pamiętam dokładnie. W każdym razie można to zrobić, ten zawór sterujący na silniczku elektrycznym i tak go sobie zrobimy. I taki mam pomysł, taką fajną koncepcję właśnie na, na silnik, tuning silnika. Tłok będzie wstawiony oryginalny, czyli z Hondy C R-ki, tylko trzeba kupić większy. No i później Wam pokażę, jak to tutaj robię, tylko na razie pokazuję Wam koncepcję moją. Także tyle na ten moment. Ja Was serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, hejowa.